Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Do Gara i do Browara.
Dzisiaj będziemy robić wieprzowinkę szarpaną w sosie barbecue i do tego makaron chiński z warzywami, z mrożonki, cebulą i wszystko robione na oleju kokosowym.
A więc potrzebować będziecie
składników takich jak... Bliżej. No to się wytnie. <laughs> Krucha wieprzowina. Można oczywiście samemu sobie zrobić wieprzowinę taką szarpaną, ale to jest czasochłonne i potrzeba jeszcze technik sous vide, więc to może być dosyć problematyczne. Makaron. My używamy takiego chińskiego makaronu z przyprawami serowymi, bo bardzo dobre w smaku. Cheddar w plastrach. To jest taki cheddar, który jest dodawany bardzo często do burgerów. Nie jest to prawdziwy cheddar, ale do takich dań pasuje idealnie. Cebulki, papryczkę, barbecue, no to do wieprzowinki, olej kokosowy do smażenia i mieszankę warzyw mrożonych. Mieszankę możecie sobie wziąć jaką chcecie. My wzięliśmy taką hiszpańską, bo ma dobre przyprawy i warzywa, które nas interesują. I to wszystko będziemy robić w woku.
I deskę też potrzebujecie.
No tak. Żeby przygotować taką pyszniutką, kruchą wieprzowinkę, trzeba po pierwsze wyjąć ją z tego opakowania, przełożyć w opakowaniu takim foliowym do naczynia <laughs> żaroodpornego.
Ja pierniczę.
I nastawić piekarnik, włączyć piekarnik na grzanie góra-dół na temperaturę 120 stopni i piec przez 40 minut. Piekarnik nastawiamy na grzanie góra-dół, temperatura 120 stopni i pieczemy przez 40 minut. Piekarnik już rozgrzał się do 120 stopni, teraz wstawiamy naszą wieprzowinkę i nastawiamy ją na 40 minut.
Teraz będą krojone warzywa. W pierwszej kolejności posiekana zostanie cebula biała, później cebula czerwona, później papryka i czosnek.
Zaczynamy.
Jeśli pod tym filmem będzie 50 łapek w górę, a na kanale pojawi się 200 subskrypcja, drugi prowadzący zje spleśniałą paprykę z kosza.
Jeśli chcecie taki crazy content, crazy shitowy content, to piszcie w komentarzach.
Wyłącz. Nie to. Kamerę.
Dzisiaj pokażę wam, jak szybko obrać czosnek. Macie takie i musicie go zgnieść. W ogóle widzowie nie uwierzycie, ale wczoraj i przedwczoraj dostałem na Instagram ofertę współpracy <laughs> od skamu i spamu i nie przyjąłem jej.
Pozdrawiamy konto Scam Polska.
Did you see what I did there?
It's a scam.
Teraz wszystkie nasze pokrojone składniki wjeżdżają na patelnię. Cebula już jest. Mamy dużą patelnię. Woga mamy. Woga, bo to jest wog. W ogóle. Taka piosenka jest.
Teraz dodajemy oleju kokosowego na patelnię i włączymy ją do grzania.
Mieszu, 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 mieszu.
Usmażoną cebulę rzucamy do miski, żeby móc usmażyć teraz warzywa mrożone.
Niesamowita sprawa.
Dorzucamy znowu tłuszczu, bo te warzywa potrzebują dosyć sporo. Zmniejszamy ogień, żeby nam zamrożone warzywa nie strzelały za bardzo. Pamiętajcie też, żeby wyjąć folię z przyprawami, bo już nieraz wrzuciłem przez przypadek.
Warto jeszcze wymienić, jakie warzywa znajdują się w tej mieszance. Widzimy tutaj na pewno ziemniaki,
Muszę podziałać to mięso.
cukinię, fasolę szparagową białą oraz zieloną, marchewkę, kukurydzę, cebulę oraz paprykę.
Jeszcze wrzucić to mięso.
Teraz mięso wrzucamy na patelnię, ponieważ trzeba je usmażyć. Dajemy wszystko razem z sosikiem, ponieważ on wyparuje. Chyba nawet tłuszczu nie trzeba, nie?
Ono służy.
Mamy makaron i dwie przyprawy. Jedną przyprawę i jeden sos. Bultok.
Makaron już tak wygląda.
Teraz dodamy do naszej usmażonej wieprzowinki sosu barbecue. Sprawdzę tylko, czy jest otwarty. No, oczywiście, że nie. Pamiętajcie, że trzeba to sreberko zdjąć, zanim otworzycie sos. Znaczy, zanim go użyjecie. I zalewamy wieprzowinkę sosem barbecue.
Całość mieszamy, aż wieprzowina cała nabierze koloru od sosu. I właśnie w tym momencie nasza wieprzowina jest już skończona. Można ją już podawać. Teraz następuje już ostatni etap naszej potrawy, czyli mieszamy wszystko w woku. Do naszych warzyw z mrożonki dajemy wcześniej pokrojoną cebulę i usmażoną z papryką i z czosnkiem. Teraz dodajemy sos, który był załączony z makaronem. Teraz wrzucimy kluski i trzeba je teraz dobrze wymieszać razem z warzywami. Teraz dodajemy przyprawę serową, która też była zawarta w makaronie. Ogólnie jest to makaron firmy Bulldog. I wsypiemy ją teraz do makaronu.
Nawet bulldog.
Bulldog, tak. Teraz dodajemy ser cheddar i całość będziemy przykrywać, żeby ser się roztopił.
Nasze danie jest już gotowe. Teraz będziemy je próbować. Zobaczymy, co z tego wyszło.
Ekstra.
Lekko pikantne. Co sądzisz?
Mocno serowe.
Bo był ser żółty.
No. Ale ta wieprzowinka bardzo dobra. Taka słodziutka. Ogólnie no tak powinno się właśnie robić makaron. A nie tak jak w innym filmiku na naszym kanale, o którym lepiej nie wspominać.
No ten makaron <clears throat> staraliśmy się, żeby wyszedł jak najlepiej, ale jednak do tego zielonego makaronu, który zobaczyliście ostatnio, to zupełnie nie ma podjazdu.
Szkoda, że nie możecie poczuć, jak to pięknie pachnie.
Nagrywasz?
No nie, bo każdy umrze, zanim podjedzie do niego.
Trochę tak.
No dobra, no i to by było na tyle. Całość oceniam tak, 8 na 10. A ty?
Ja też oceniam.
No ile?
9 na 10.
Pamiętajcie, żeby oglądać do końca, zostawiajcie lajka.
Byście obejrzeli do końca, to mówisz bardziej w środku filmu.
Nie, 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 to się mówi na końcu, żeby na przyszły odcinek było.
To wytnij to i wstaw w środku filmu. <laughs> Dźwięk chwilę.
Dziękujemy za uwagę i za nadwagę.
<laughs>